Boleść piąta. Ukrzyżowanie i śmierć Jezusa. Chrystus umiera. Serce Jego matki przeszywa zapowiadany przez Symeona miecz boleści. Czy Jezus nie prosił Ojca o ocalenie, o oddalenie kielicha boleści? Może zastanawiamy się nad tym, czy Bóg wysłuchał Jezusa. Sami apostołowie nie zrozumieli, co więcej, nie chcieli przyjąć takiego scenariusza, w którym ich mistrz i nauczyciel cierpi i ponosi śmierć. Nie było w nich zgody na Boży plan. Śmierć Mesjasza. Bogu musiało się wymknąć coś spod kontroli. Coś poszło nie tak. A gdyby spojrzeć na to z innej perspektywy i spróbować dostrzec, ile wtedy dokonało się cudów? Ilu ludzi dzisiaj w obliczu wielkiego zła i jeszcze większej, tak bardzo niepojętej miłości się nawraca? Może czyjeś cierpienie, albo nawet i śmierć dokonuje się w najlepszym na to momencie, gdy dusza jest gotowa na spotkanie z Panem. Czy zgadzam się na to, że Bóg naprawdę wie lepiej, co i kiedy jest dla kogoś dobre, najlepsze? Jak jest u mnie? Czy prosząc o coś Boga na modlitwie, oczekuję realizacji tego krok po kroku w myśl mojego własnego, rzekomo najlepszego scenariusza? Stwórca mający szerszą i pełniejszą perspektywę patrzenia niż moja doczesna, często działa inaczej niż ja tego chcę. Jednakże to inaczej u Boga jest spełnieniem mojej prośby w najlepszym wydaniu i do tego z nawiązką. Czy jestem w stanie otworzyć się, tak jak Maryja, na coś nowego?